Siemaneczko, z tej strony Zmaciek, ze mną jest dzisiaj.
Wróbel Pro.
Tak, i gramy oczywiście sobie w CS-a na boty. Czemu jesteśmy w antyterroryst jesteśmy czy w CT? W TT czy TT?
TT. Znaczy w TT.
Dobra, to czekaj, rozgrzewkę mamy, wiesz o tym.
O, ale mam lagi, masakra.
Jezu, jak nie. Ja mam lekkie. Jezu, jak cofa! Woluju.
No wiem! Zrobiłem skana, bania i tego, czekaj, i będzie teraz kosa. Wbiję kosę jeszcze.
Poczekaj, ja też spróbuję zrobić.
No kurde. Prawie kosę wbiłem.
Ale wiesz jak ty nie?
No wiem.
Get a fuck out, dobra. Jak ty nie, woluju, jak cofa. Ale w sumie rzadko cofa, tylko cofa.
No, tylko zafa, co nie? What the fuck is it?
Dobra, weź się zamknij mordę może, co?
What?
A nie jakiś. Jak coś przypomnę, że jestem z kamerką, więc.
No dobra, dobra. Tak, rozumiem.
Dobra, grimy już.
Ej.
3, 2, 1 i gramy. Pistoletówka, jej.
Będę grał w grę.
Ej, ja tam gram bez niczego. Dobra?
Ja kupiłem sobie tylko flesza.
A ja tam nic.
Tak, żeby jakby było bez lipy. Ja to ty masz bombę, no.
Ja mam bombę?
Idę za tobą. No ty masz bombę.
O Jezu, to jest. Weź mnie kryj. Weź idź pierwszy.
O kurde, wszyscy! Uważaj, flash! Chowaj się.
Fuck! Umarłem! Fuck, umarłem! <laughs> Dobra, czekaj.
Fuck, ja też.
Przełączę się na bota.
Ja też, ja już jestem botem.
A ja nie mogę.
A ty?
Ja jeszcze nie.
Oni tu pilnują bomby, dobra. No to ja tu się staram coś zdziałać.
A ja nie mogę się przełączyć, bo jesteś sam?
Dobra.
Nie, nie jesteś sam. Dobra. Już idę.
Jeszcze jest jeden wolny bocik jeszcze.
Już idę z pomocą! A dobra, jestem 1 na 1? Nie.
Ja jesteś ze mną.
Gdzie idziesz? Gdzie on jest? O, dobra, brawo.
No tam. Tylko szkoda, że padliśmy w pistoletówce.
No szkoda, szkoda, nie powiem szkoda. Dobra.
Bo teraz ja mam bombę. Czy jedziemy?
Eko gramy czy nie?
Ja Galila biorę.
Ja też, no i fajnie. No to takie małe eko.
No takie malutkie.
Gdzie jesteś?
Idziemy z botami, dawaj.
A, poczekaj, dobra.
Mam nadzieję tarczę. Ja czekać na ciebie, czy raszujemy?
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Jestem już dosłownie za tobą, poczekaj. O. Ej, ty nie ci czy nie?
Bo co mnie? Mnie teraz świetnie. O kurde, czemu oni są takie tępe?
Dobra, wbijamy, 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 panowie. Idę cały czas za tobą. Mam iść pierwszy czy coś?
Kaj.
Dobra, plantuj.
Plantuję.
Kryj mnie. A jakbyś nie wiedział, to masz niebieską kurtkę.
Kryj, kryj. Spoko, nie, no, domyśliłem się, wiesz, po rękawach. Gdzieś, gdzie są? Tutaj?
Nie, ty pilnuj bomby. No jest jeden.
Zginąłeś?
Nie.
Brawo!
Wezmę sobie M4A4.
Ej, weź kurde, bo mi... To teraz ten... Ty zostajesz przy bombie, bo ja chcę trochę coś porobić.
Dobra.
No bo wiesz.
A ja tak?
No, bo będzie nudno u mnie na odcinku, więc wiesz.
No.
Mam dwa flesze. Jeszcze jednego flesza mam.
Spoczko, ja mam jeden. Idziesz ze mną, czy...
Nie, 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 ja mam pakę, więc wiesz.
No. Ja się zgubiłem, ale już się staram gonić.
No to goń, bo tutaj grubo chyba się kroi.
Ja widzę już boty, które są w takim tuneliku.
Ej, no chodź tu!
Dobra, zdjąłem jednego.
Chodź tu.
Idę. O kurde, jest jeden, czekaj. Może go zdejmę, uda mi się. O, udało się, dobra.
Fajnie, że nic znów na moim odcinku nie będzie.
No wiem.
No, no! Nie wierzę! Strzelam w niego, ten mnie jeden raz strzeli, od razu ginę. Fajnie, fajnie, naprawdę.
Serio?
Tak!
Serio? Powiedz, gdzie jest.
Ja w niego... No na B! Przy bombie.
Na B?
Tak. To ty?
No.
Brawo! Bomba leży tam, ten.
Co? Jestem sam na sam?
Szybko plantuj, ja się nie zastanawiasz.
Gdzie jest? Zajebiozę, kurwa.
No plantuj!
Kurde, nie mogę. Fuck.
Tam jest, tam jest, tam jest! Brawo! W końcu.
Strefa. Jeszcze jestem w tym. Jeszcze mam to samo M4A4, co w tej którejś tam rundzie zdobyłem.
Dobra, kto ma pakę? Ty masz pakę, dobra.
No, mam pakę.
Idź, ja mam, dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź. A, kurde, zgubiłem cię.
Masz mnie na mapie, jakbyś chciał wiedzieć.
Wiem, ale zatrzymaj się, zatrzymaj się, weź. O, dobra.
O, jesteś.
Chodź.
Opa!
Plantujesz?
No.
Plantuj, plantuj.
Żeby mieli mniej czasu.
Weź mnie tutaj podsadź.
Wiedział tu? Ale my jesteśmy przenikani przy siebie.
Serio?
No. Patrz, o.
Spróbuj. Co o?
Bo ja przecież...
Chodź.
Dobra, ten bot pilnuje paki, dobra. Jak go zabiję, to mamy mało czasu.
Wiem, mamy 5 sekund dokładnie. Ej, weź chodź tu, ja chcę coś zabić.
Dobra, ale tylko... Patrzę teren, dobra. Tu jest jeden bot.
No kurde, pomóż! No fuck!
No pomaga!
Co? Zabił się?
Właśnie też się zastanawiam jak, wiesz?
No ja przecież ich osobę ma. A nie, oni nie znajdą bomby, o.
Bo są takimi ciotami? Fajnie.
No.
No kurde, no nic u mnie na odcinku nie będzie. Będę tylko padał. No fajnie. Coś mi nie idzie.
No wiem.
Nie.
Mi wręcz przeciwnie. A sprawdź tabem, bo mi nie działa. Ile mam fragów.
Ty masz fragów 8, jesteś na pierwszym miejscu.
Dzięki. Ty masz AWP? Nie, to nie ty. O Jezu, wszyscy!
O, zabiłem jednego. Heda, kurde, ale ace.
O kurde!
Wiem, czekaj, przełączam się już. To ty idziesz?
No ja mam bombę.
Dobra, poczekaj. No poczekaj, kurde, czemu to wszystko tak... A, łotołowo!
A masz ich.
Fuck, dobra, zabiłem jednego. O. Ile ja mam fragów?
Żyjesz.
Jeden. Fajnie, jestem na ostatnim miejscu. Bo zabiłem botem. No gdzie ty chodzisz? Brawo.
O, no masz najwięcej zabójstw.
Serio?
O, nie widzisz? Zmaciek za najwięcej zabójstw.
Ho, jeden zabój, jedno zabójstwo. <laughs> Albo więcej, nie wiem. Kto ma pakę? Ty masz pakę, to chodź.
No,
Jestem... Skręcam.
informacja, tata wbija do domu.
Tutaj, na A, chodź na A, na A!
Ty idziesz tędy, tak? O, widzę cię.
O, tutaj.
Uważaj, uważaj.
Dobra, poczekaj, już snajpię.
Mam twoje SSG.
Które pokaż?
O, to twoje, zobacz. Ty przecież nim padłeś.
A, S.
O ty!
O Jezu.
O kurde!
Wszyscy
Wszystkie.
czterech wszystkich. Ja walę.
Nie masz bota już, to?
O, no, czekaj.
O, tam jest jeden, dobra.
No, nie mam bota.
Okej. O, ale mnie zdjął.
Ile jest?
Cwaniaczek.
5-1, ty masz 9, ja mam 1. Boże święty. Jedną asystę. O, dobra, idź za mną, mam pakę.
Dobra, ja będę z Galilem, więc dużo nie zabiję.
Co tam u ciebie się dzieje?
Nie no, tata wbił. No, mówiłem ci już.
A, no tak. Dobra, kryj tamtą stronę, ja wchodzę.
Dobra.
Tylko
Czysto. Jeden jest tu, jeden jest tu.
Gdzie? Nie ma go.
To uważaj, może być za którąś ścianą.
Wiem, wiem, tutaj chyba jest. Nie, nie ma, nie ma.
Ej, ty masz bombę, więc może czekaj. Ja tylko tu sprawdzę A, okej?
Ja właśnie idę na... Poczekaj, zostań tam, zostań tam. Jestem.
Dobra, będę patrzył.
Dobra, dobra, jestem, plantuję.
Plantujesz? Plantujesz?
Mhm. Już!
Podłożysz?
Tak, tak, tak.
Chodź do mnie, chodź do mnie. Tu są dwa boty. Już jeden. O tu. Uwaga!
No co za kiwka, Boże!
Rób A, D, D.
Kurde! Jak?
O kur... Ja pierdykam.
Od tyłu, od tyłu idzie! Tył! No nie, no pakę rozplantowuję! No jest, rozplantuję. Jezu. Mówiłem ci! Nie słuchałeś.
No mówiłeś, a ten bot jest taki tępy i oczywiście był za późno.
Mhm, na pewno.
No, wiesz, on był po drugiej stronie.
Dobra, chodź. Ja jestem pierwszy.
Ja ci no, Jasiek, ale ci mówię, rób AD, AD.
Robiłem, ale ten typ jest jakiś dziwny strasznie.
No bo oni to samo robią. Nie. O. No będę jadł.
No kurde, pomóż!
No ja zginąłem, ale już idę do ciebie.
No, dzięki, wiesz. Teraz to sobie możesz już. Już nawet nie będę plantował bomby.
Czemu?
Bo nie chcę. Chcę załatwić typa.
No to tu masz go, jak chcesz.
Gdzie? O!
O tu.
Widzę, widzę, już idę. Aha! Rozumiem! Po prostu wszyscy tutaj w tej grze mają mnie na hita, a ja mam wszystkich na 50. No fajnie. Dobrze wiedzieć.
Grasz z tym drugim botem?
Mhm, jestem już. Mam 22 HP, więc nie żyję.
Dobra. Ja już nie żyję, no. On ma twoją bombę, no. Zajebię.
Ja już plantuję, już nie zdąży.
4, 3, 2, 1 już.
Kurde! 5, 3 i ten filmik będzie już do dupy. Ja walę.
Dlaczego? Sobie tu kupię.
Nagrywasz jeszcze?
Dobra, no tak. Galil.
Neta masz włączonego?
Tak, tak.
Weź, bo mi to włączę.
No i... A, no to podłącz go, no. Dobra.
O, lepiej cię słuchać, weź się tak przybliż.
Okej.
Albo nie, bo mnie zagłuszysz.
Czekaj. O.
Nie, oddal się.
Okej. Powiem ci tyle. Obserwowałem cię przez chwilę z góry. Nie, tu nie wskoczę, za mały parkour. O, plecy, plecy!
A, sorry, bo mam oszołomienie.
Okej. O kurde. U mnie to jest jakiś bot, co nie? Mi się mapa chyba zacięła. Bo mi pokazuje bota na mapie, co nie? On nie żyje.
No.
Dziwne, co nie?
Gdzie jest ten bot, co tutaj był?
No właśnie, to samo miałem. I on zniknął, co nie?
Czekaj, już wiem, gdzie on jest.
Gdzie? A no, i też go widzę na mapce. A, nie żyje?
Znaczy, nie, chyba ten. Znikł. Z mapki.
Znikł. Dobra, ja tu tylko sprawdzę.
Jest gdzieś na A, chodź tu.
O! Widzę go, widzę go, widzę go na mapie. Robię mu plecy. No, ładnie.
No kurde i znów gówniany odcinek. Dajcie mi coś. Ja teraz idę piecznie, zatrzymujcie się, walcie się.
Może zrobić ci obronę. Będę grał z Deaglem, znaczy z dwiema beretami, okej?
Nie odzywaj się. Jakieś dziwne zakłócenia masz.
Dobra?
Tak.
Okej,
Masz zakłócenia, więc się nie Ja walę, jaki lag. Są lagi dlatego, że ty masz słaby internet, a twój internet to musi ciągnąć. Kto ma pakę? Ej. Halo? Ja walę, rozłączył się. No dobra. To trudno, to muszę dokończyć sam rozgrywkę. Bez jego pomocy po prostu, ale dobra. Coś spróbuję zrobić. No dobra. Jak mówię, nie jestem najlepszy z CS-a. Nic nie mówię. Poczekajcie, spróbuję się z nim skontaktować. Dzwonię, poczekajcie. Tak, gadam przez tego. Dobra. I... Odbierze? Czy nie? Odbierze, czy nie? No odbierz. No trudno. No dobra. To ja będę w CS-ie. Trudno.
O, zagram sobie z Zeusem, tak odlaję. Zeusa! Nikt ze mną nie ma szans, mam Zeusa. Zeusos. No dobra. Myślę, że tak. Poczekajcie, wyłączę to jeszcze tylko. Dobra. Ja tutaj, w sumie tu się już nic nie będzie działo, poczekajcie, włączy mi się tylko gra. Tu się chyba już nic nie będzie działo, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Dzięki wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się i cześć!